Sam przez wiele lat pracowałem jako informatyk na etatowym stanowisku w dużych firmach. Jedną z takich firm była Jedynka Poznań. Firma zatrudniała kilkaset osób. Ja sam jeden stanowiłem dział I T. Pamiętam, że nie dawałem rady totalnie z niczym. Musiałem dzwonić do moich znajomych, ekspertów z innych dziedzin. Tak naprawdę w tej firmie nie pracowałem ja sam, tylko kilkanaście osób, które wspierały mnie swoją wiedzą. Już wtedy zrozumiałem, że pojedyncza osoba jako informatyk nie jest w stanie rozwiązać bardzo wielu problemów, bo współczesne I T to są bardzo złożone i skomplikowane problemy. Żeby wdrożenie rozpoczęło się i skończyło się z sukcesem, potrzebujemy tak naprawdę całego zespołu. Zespołu inżynierów, fachowców, ludzi, którzy znają się na specjalistycznych fragmentach wiedzy, technologii, dziedzin. Stąd zdalny informatyk. Zapewniliśmy naszym klientom tak naprawdę w cenie jednego zwykłego pracownika etatowego dostęp do całego zespołu ekspertów. To jest nieporównywalne. To jest jakby mieć w cenie taniego samochodu osobowego auto klasy premium. I tym dokładnie jest usługa zdalny informatyk.